W życiu chodzi o to, żeby kontrolować swoją narrację, czyli to, co do siebie mówisz w głowie. Nieważne, co ci się przydarza w życiu. Ważne, jak to zinterpretujesz.
Dlatego my nauczymy Cię, jak interpretować wszystkie rzeczy, które Ci się przydarzają, na Twoją korzyść.
Bo w życiu chodzi o narrację. Najważniejszym dialogiem, który toczysz w swoim życiu, jest dialog z samą sobą.
Ta narracja może Ciebie zbudować lub zniszczyć. Wybór należy do Ciebie, tylko Ty decydujesz, czy kontrolujesz swój umysł. Ty decydujesz, czy idziesz w kierunku mentalnego bogactwa i wielowymiarowego sukcesu.
Jeżeli kontrolujesz swoją narrację, to masz umysł milionerki i możesz osiągnąć wszystko, czego pragniesz.
Sandra Zenka to certyfikowany coach, mówca inspirujący, mentorka kobiet i trener biznesu. Przez lata zarządzała portfelem inwestycyjnym o wartości ponad 100 milionów złotych, a dziś jako przedsiębiorca tworzy kursy i szkolenia z zakresu pewności siebie i mentalności sukcesu.
Aleksandra Wójcik to charyzmatyczna liderka i inwestorka, która od lat sukcesami tworzy i zarządza zespołami sprzedażowymi generującymi wielomilionowe obroty. Certyfikowana trenerka mentalna, inspirująca mówczyni, mentorka kobiet oraz ekspertka w dziedzinie przedsiębiorczości i rozwoju biznesu. Dziś tematem odcinka będzie Odrzuć umysł biedoty. Dzisiaj porozmawiamy o tym, czego większość ludzi jednak nie chce usłyszeć, bo to jest niewygodna prawda, która niektórych może zaboleć. Przestań czekać na idealny moment, bo go nigdy nie będzie. Wszystko, czego pragniesz do tej pory i to, czego nie osiągnęłaś, jest wynikiem tego, jak myślisz i nie masz żadnych wymówek. Masz 24 godziny dziennie, jak każdy inny człowiek. To, co z nimi zrobisz, decyduje o tym, jak będzie wyglądać następny rok, 2, 3, 5 i cała twoja przyszłość. Dzisiaj przełamiesz te kłamstwa, którymi żyłaś do tej pory i zaczniesz podłączać się do naszego umysłu, czyli do umysłu milionerek.
Chciałam zacząć takim cytatem, który był dla mnie bardzo inspirujący. Trochę wyrwał mnie z butów w pewnym momencie. Dostałam taką książkę T. Harv Eker w 2013 roku z dedykacją od mojej przyjaciółki. Mam dużo tutaj pozaznaczanych cytatów. W ogóle to jest książka taka, którą można studiować i bardzo mocno się inspirować, żeby wyjść z takiego umysłu biedoty, ale cytat, którym chciałabym rozpocząć, to jest: pieniądze są wynikiem, majątek jest wynikiem, zdrowie jest wynikiem, choroba jest wynikiem, twoja waga jest wynikiem. Żyjemy w świecie przyczyny i skutku.
I teraz miałam taki moment refleksji, żeby w życiu przestać narzekać, tylko skoncentrować się na tym, co mogę zrobić, aby ta zmiana we mnie zaszła, w aspektach, których akurat chciałam, żeby ona zaszła. Jak studiowałam tą książkę, to stwierdziłam, że utknęłam. Utknęłam w takim momencie życia, w którym koncentruję się tylko na problemach, szukam tych problemów, dostaję potwierdzenie z wszechświata, że te problemy są i one mnie otaczają. I wtedy postanowiłam bardzo mocno wgryźć się w tą książkę i robić ćwiczenia. Nie tylko ją przeczytać, ale faktycznie ją zacząć studiować i bardzo mocno się inspirować. I wtedy stwierdziłam, że to jest taki moment, w którym to ja decyduję o wszystkim. I nie mówię, że zawsze jest kolorowo u mnie, ani wiesz, super, zawsze mam na 100% na wszystko ochotę, ale ta książka pokazała mi, że to jak myślę, to w którym kierunku zmierzam, to czy danego dnia podejmę taką, a nie inną decyzję, spowoduje, że za rok albo za dwa będę w zupełnie innym miejscu. I ludzie sobie bardzo często, nie wiem, czy ty masz takie wrażenie, nie uświadamiają tego, że to, co mają dzisiaj, jest wynikiem tego, jak myśleli pół roku temu, rok temu. Dzisiaj wszechświat przychodzi i mówi, słuchaj, twoje życzenie jest dla mnie rozkazem. Dlatego nauczyłam się bardzo mocno kontrolować swoje myśli. To nie znaczy, że nie mam jakichś momentów zwrotnych takich albo sytuacji takich, gdzie zaciągam je jeszcze do starego, ale ta kontrola umysłu, który wpływa moim zdaniem na portfel, jest kluczowa. Czy uważasz, że myśl determinuje działanie, a działanie determinuje wynik?
Zdecydowanie tak. I to, jak powiedziałaś, że to, w jaki sposób my myślimy, odzwierciedla się w wyniku naszego stanu zdrowia, stanu konta, ja bym jeszcze dodała tutaj stanu relacji z innymi ludźmi, to jest właśnie wybór między umysłem biedoty a umysłem kreatorki.
Mhm. Mhm. Mhm.
My to nazywamy w skrócie umysłem milionerek po to, żeby się podłączyć do tej energii osób, które przeszły pewien etap i osiągnęły wielowymiarowy sukces i wielowymiarowe bogactwo. Bogactwo właśnie w tych różnych aspektach życia, ale większość ludzi jest zanurzona w takim umyśle biedoty, czyli w takiej mentalności ofiary. Życie mi się przydarza, ja nie mam czasu, mi jest ciężko, mi jest ciężej niż innym i ludzie mają bardzo dużą tendencję, myślę przede wszystkim w Polsce, do użalania się nad samym sobą i do takiego rozgrzebywania wszystkich niezbędnych scenariuszy do tego, żeby umniejszyć swojej sprawczości.
Mhm.
I ja czuję bardzo dużą misję przez ten podcast, który tworzymy, żeby dotrzeć do kobiety i powiedzieć jej, to ty jesteś kreatorką i to, w jaki sposób ty podejmujesz małe, codzienne decyzje, ma wpływ na to, jak wygląda potem twoje życie. Więc wszystko absolutnie jest wynikiem i ten wynik duży zależy od małych, codziennych decyzji, które podejmujemy.
Ja uważam, że jeżeli nie zmieni się swojego myślenia, nie zmieni się swojego statusu ani portfela, to te myśli determinują tak naprawdę w nas działanie, chęć rozwoju, a rozwój wpływa na to, jaki efekt mamy, żeby nam się to wszystko nie przydarzało. Natomiast to, co jest dla mnie ważne w tej kwestii finansowej, to to, żeby być bardzo mocno osadzonym, żeby być bardzo mocno świadomym, że ta logika, stan konta determinuje tak naprawdę, jakie decyzje podejmujesz, czy czujesz tą wolność, czy ty decydujesz, gdzie jedziesz na wakacje, czy ty decydujesz, gdzie twoje dzieci idą do szkoły, czy ty decydujesz, jaki chcesz mieć samochód. Ty decydujesz, a nie czekasz na decyzję innej osoby, drugiego człowieka, z którym żyjesz, albo szefa, który ci da premię bądź nie da premii, albo spowoduje, że masz szansę na większe zarabianie pieniędzy. I uważam, że u nas w Polsce, nie wiem jak jest w innych krajach, więc będę tutaj tak naprawdę posługiwała się naszym podwórkiem, ale jest bardzo hołubiony takie podejście ofiary. Że wtedy jest taki poklask, bo jest ci ciężko, bo ja cię rozumiem, aha, ty masz trudno, więc no, współczuję ci. Właśnie nie kibicujemy kobietom przede wszystkim, które silnym, sprawczym, zdeterminowanym, konsekwentnym.
Silnym, sprawczym.
Nawet zobacz, jak się mówi o mężczyznach. Jeżeli mężczyzna ma taką postawę bardzo stanowczą, wie czego chce, no to facet jest w ogóle super, chciałabym mieć takiego, wie do czego dąży.
To jest męski. Samiec alfa.
Tak, a kobieta jest od razu traktowana jako zimna, niedostępna, w niektórych kręgach nawet uważana jako sucz, bo ma takie podejście bardzo nastawione na siebie, jest mocno przy sobie i wie, dokąd zmierza.
Czyli jest nastawiona na cel.
Tak. Mi osobiście takie kobiety bardzo mocno towarzyszą w życiu, ale nie mówię tak jeden do jednego, tylko po prostu inspiruję się takimi kobietami, które wiedzą, czego chcą w życiu, w obszarach, które akurat dla mnie są ważne. Są w tym prawdziwe, autentyczne, One są takie, bo wybrały siebie. I tutaj jest takie badanie z Forbesa, które często też ty przytaczasz w swoich materiałach, że tylko 1% kobiet w Polsce zarabia powyżej 10 tysięcy złotych, pomimo to, że stawka i minimalna płaca zwiększa się. To pokazuje, że kobiety nie stawiają na siebie. I ten podcast ma pokazać, żeby postawić na siebie. To nie znaczy, że życie będzie nagle przekreślone twoje, wszystko zmienisz, tylko chodzi o to, że zaczniesz decydować o sobie.
Mhm. Tak, i tą walutą do decydowania jest też stan konta, bo to ten stan konta decyduje o tym, tak jak powiedziałaś, Ola, gdzie nasze dzieci chodzą do szkoły, co jemy, gdzie jeździmy na wakacje, jak spędzamy wolny czas.
Przede wszystkim. Mhm.
Czy mamy w ogóle pieniądze i zasoby do tego, żeby wyjść z domu i w jakiś fajny, ciekawy, kreatywny sposób spędzić ten czas, albo same ze sobą, jak, nie wiem, pojechać do spa, albo, nie wiem, zrobić sobie coś takiego fajnego dla siebie, żeby rozpieścić siebie, czy nie mamy tych zasobów na rozpieszczanie, tylko po prostu żyjemy, żeby przetrwać, żeby przeżyć.
Mhm. Mhm.
Bo osoba w mentalności ofiary, ona jest w trybie przetrwania. Od pierwszego do pierwszego.
Mhm.
Ona jest w trybie zapłacenia rachunków. Ona jest w trybie roszczeniowym. Ona jest nie w obfitości, a w takim mentalnym braku, w takiej mentalnej biedzie. I tak jak powiedziałaś, że tylko 1% kobiet zarabia powyżej 10 tysięcy złotych miesięcznie.
Mhm.
Pójdźmy głębiej. 10% osób w Polsce zarabia 10 tysięcy złotych miesięcznie, ale z tego tylko 1% kobiet, czyli 9% mężczyzn, a tylko 1% kobiet.
Mhm.
Więc zobaczcie, jaka to jest dynamika. My sobie...
Ale zobacz, ile rzeczy trzeba zrobić w tej Polsce jeszcze. Pomimo to, że to działanie już się gdzieś tam dzieje. Są coachowie, są trenerzy mentalni, są kobiety, które stawiają na rozwój, zrzeszają, są ruchy również powoływane w mniejszych miejscowościach, ale jeszcze to jest promil tego, że kobieta nie, znaczy promil tego, co się dzieje versus to, że kobieta nadal nie stawia na siebie.
Mhm. I też przytoczę takie badanie, które poczyniła Era Nowych Kobiet.
Mhm.
Tu niesamowitą robotę kobiety zrobiły dla innych kobiet w Polsce, natomiast ja po prostu spadłam z krzesła, jak przeczytałam to, że tylko 40% kobiet w Polsce ma swoje pieniądze. Czyli co to znaczy? Tylko 40% kobiet może zadecydować, czy idzie na studia podyplomowe, czy otwiera biznes, czy może zainwestować w siebie, w swoje pasje.
Mhm.
A 60% kobiet, czyli 6 na 10% kobiet, które będą czegoś pragnąć, które pomyślą sobie o tym, że chciałabym gdzieś pojechać, chciałabym coś zrobić, chciałabym się w jakiś sposób rozwinąć, co będą musiały, Ola, zrobić?
Mhm.
Pójść do partnera, do męża i zapytać się o zgodę.
Zapytać.
Więc dlatego jesteśmy tutaj, żeby pokazać Ci, czym jest to wielowymiarowe bogactwo. I wielowymiarowe bogactwo to jest możliwość decydowania o jakości, o formie spędzania czasu, o samodecydowaniu, o samej sobie, które jest niezwykle istotne. I bogactwo albo bieda to jest kwestia wyboru. Ja jestem o tym głęboko przekonana i jestem przekonana też o tym, że my codziennie decydujemy.
Mhm.
My codziennie tworzymy siebie. I albo tworzymy bogatą wersję siebie i bogatą wersję naszego życia, czyli właśnie podłączamy się pod tą energię umysłu milionerek, czerpiemy z zasobów innych kobiet, które przełamały ten szlak.
Mhm. Mhm.
I ty mówisz, że dużo się dzisiaj dzieje, ale to dzisiaj. A co było 20 lat temu? A co było 30 lat temu? To dzisiaj zaczynamy przełamywać my jako kobiety w Polsce schemat i zaczynamy dopiero budować nasze majątki.
Mhm.
Zaczynamy żyć zupełnie inaczej i chcemy zrobić takie momentum dzięki też temu podcastowi między innymi i wszelkim innym rzeczom, które będziemy dla Was tworzyć, żeby do tego się przyczynić.
Mhm.
Ale z drugiej strony, Ola, odrzuć umysł biedoty. Co to znaczy? Porzuć dotychczasowe myślenie.
Mhm.
Przełam się i uświadom sobie, że to, czym ty nasiąknęłaś i to, w jaki sposób wygląda twój stan konta, jest efektem tego, co nieświadomie chłonęłaś przez dzieciństwo, przez programowanie w szkole, przez to, w jakim środowisku dorastałaś i przez to, że nie miałaś tej świadomości.
Mhm.
Więc milionerka jest dzisiaj milionerką, bo wybrała na pewnym etapie pewną interpretację rzeczywistości i wzięcie odpowiedzialności, czyli powiedziała sobie, ja kreuję siebie i swoje życie w konkretnym kierunku. Ten sukces wielowymiarowy, on może różnie wyglądać, ale kobieta, która jest biedna i mentalnie, i finansowo, ona też codziennie tworzy siebie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Karmiąc się wymówkami, karmiąc się językiem biedoty, czyli mówiąc sobie, że nie mam czasu, nie mam pieniędzy, dzieci są najważniejsze, stawianie innych potrzeb dzieci, męża, partnera, koleżanki z pracy, kierownika, szefa, współpracownika ponad potrzeby swoje własne. I ja bym chciała, żeby dzisiaj wybrzmiało bardzo mocno: postaw na siebie.
I odrzuć ten umysł biedoty i postaw siebie w końcu na miejscu numer 1, bo cała zmiana się zaczyna od ciebie.
Tak, od głowy. Natomiast wiesz co? Wydaje mi się, że to jest też kwestia tego, że ciągle w naszych głowach bardzo często pokutuje taka myśl, co inni powiedzą. I bardzo często, jak dochodzimy do pewnego etapu swojego życia, potrzebujemy się nauczyć, że za sukces nie chcemy przepraszać. Po prostu to jest nasza decyzja, to my podejmujemy tą decyzję. Bardzo często dużo ludzi patrzy tylko i wyłącznie na czubek góry lodowej, ale nie widzi tej drogi, którą przeszliśmy w momencie, kiedy podejmowaliśmy decyzję. Tworząc własny biznes, chodząc na etat, decydując się, że chcesz piąć się po ścieżce swojej kariery, musisz czasami z czegoś zrezygnować. To jest etapowo, etapowo. A ludzie patrzą tylko i wyłącznie na taki moment, w którym ty już jesteś na szczycie, ale nie widzą tej drogi. I to jest ważne, żeby w życiu trzeba mieć i to, i to, ale też mieć świadomość tego, że na pewnych etapach z czegoś trzeba chwilowo zrezygnować, żeby później doświadczyć tego, co mamy zaplanowane w tym całym celu. Kobiety bardzo często, jak ja z nimi rozmawiam, chciałyby, ale się boją. I to nas trochę odróżnia od mężczyzn, bo mężczyźni po prostu robią. Ja nie wiem, czy oni się boją. Oni po prostu mają taką determinację w sobie. Nie jestem idealny, ale robię. I chciałabym tym podcastem, Umysłem Milionerek, ukierunkować tak naprawdę kobiety, żeby podejmowały decyzję, która spowoduje, że nigdy już, nigdy nie pomyślą sobie, to mi się nie uda. To, co my rozmawiamy, jestem good enough. Zobacz, to są nasze pierwsze podcasty, tak?
Przełamujemy się.
Przełamujemy się.
Wychodzimy ze strefy komfortu.
Słuchaj, no to też jest, wiesz, nowy etap w naszym życiu, tak? Więc jestem good enough, robię na swoje 100% teraz. Pewnie za 10., 20. będzie zupełnie co innego. Mamy jakiś kierunek rozwoju i to można też odnieść do portfela kobiety, tak? Masz jakiś cel, marzenie, step by step, metoda małych kroków, Kaizen.
Tak, ale na pewno chciałabym, żeby kobiety przestały walczyć po prostu o każdą złotówkę. Chciałabym, żeby po prostu zaczęły kreować tą swoją przyszłość i zaczęły karmić się zupełnie innym stanem umysłu, czyli właśnie takimi wspierającymi myślami, które często nie zdajemy sobie sprawy, ale właśnie kreują te nasze codzienne małe wybory, a te codzienne małe wybory wpływają na to, jak wygląda nasze życie.
Mhm.
Więc powiem do naszej słuchaczki.
Jakbyś teraz zatrzymała się na chwilę i otworzyła swoją aplikację bankową i sprawdziła, jaki masz stan konta, to wywoła to uśmiech na twojej twarzy czy zdenerwowanie? Jeżeli nie jest tam poziom, który daje ci poczucie bezpieczeństwa i takiego właśnie decydowania o samej sobie, o swojej rodzinie, o swoich bliskich, to należy to zmienić. I ten czas na tą zmianę jest teraz.
I to, co bym jeszcze dodała do tego, to przede wszystkim nie bać się liczyć. Kobiety bardzo często boją się liczb. Nie liczą, nie analizują, nie patrzą na przychody versus koszty, czyli jakie mają wydatki w budżecie domowym versus to, ile wpływa. Nie analizują tego. I powiem Ci szczerze, że dla mnie na tym etapie chciałabym, żeby każda kobieta z zarobionej swoich pieniędzy miesięcznych odłożyła 100 zł na swoje subkonto i też uczyła się takiej zarządzania tymi pieniędzmi, a nawet 50 zł, albo 1000 zł, albo 10 tysięcy, w zależności ile zarabia, że ona ma wpływ, te decyzje, które później będzie podejmowała, spowodują, że ona ma z czego je podejmować, bo każda z nas zaczyna z innego miejsca. I to, jak ja rozmawiam z dziewczynami bardzo często, z kobietami, to one mówią, nie to mój mąż załatwia, nie mój mąż płaci rachunki, a ja nie wiem ile. A to jest element zarządzania pieniędzmi.
Mhm.
No, pieniądze są wynikiem podejmowania decyzji. Jeżeli stronisz od decyzji, stronisz od tego, żeby podjąć decyzję, czy ten wydatek w rodzinie albo twój wydatek jest na ten moment istotny, tylko dajesz sprawczość innej osobie, to jak te pieniądze mają płynąć do ciebie?
No ale dlaczego dają sprawczość innej osobie? Bo czekają. Ola, kobieta czeka na idealny moment. Przestań żyć w iluzji i po prostu czekać na idealny moment. On nigdy nie nadchodzi. Zamiast właśnie toczyć ze sobą cały czas ten sam dialog wewnętrzny, to po prostu należy zmienić tą narrację, którą do siebie mówimy w głowie, czyli tą zmianę myślenia zacząć od zmiany takich prostych zdań. Zamiast myśleć, nie mam czasu, pomyśl, jak mogę zarobić więcej w tym samym czasie. Zamiast myśleć, to niemożliwe, pomyśl, zamień to, co mogę zrobić, aby było to dla mnie możliwe.
Mhm.
Więc zamiast użyć takiego zwrotu, nie stać mnie na to, pomyśl, jak mogę stworzyć kolejne źródło dochodu, aby za rok było mnie na to stać.
Mhm.
I to, w jaki sposób my do siebie mówimy, jest esencją coachingu. Dla mnie nie ma ważniejszego dialogu niż ten dialog nasz wewnętrzny.
Mhm.
A prawda jest taka, że my mamy nawet do 80 tysięcy myśli i Ola, przerażające jest to, że 95% tych myśli to jest ten sam schemat, który się zapętla. My powtarzamy cały czas te same pytania i odpowiadamy sobie w naszym umyśle cały czas w ten sam sposób.
Mhm.
Dlatego tak ważne jest to, aby stymulować się słuchaniem i czytaniem, chłonięciem innych myśli, innych idei, innych spostrzeżeń, innych strategii. Ja zachęcam, żeby to zawsze były strategie od osób, które są sprawcze, które mają wyniki, bo ten wynik jest takim dowodem na ich życiową i biznesową skuteczność.
To ja też się przygotowałam i mam takich kilka punktów, które chciałabym, żeby nasza słuchaczka z tym została. Po pierwsze, to jest weź odpowiedzialność za swoje życie. Nie bądź ofiarą. Twórz je. Bądź sprawcą, kreatorką, świadomą kreatorką, która ma wpływ na efekt tego życia, po pierwsze. Drugie, przestań narzekać. Ludzie biedni narzekają. Ludzie bogaci szukają rozwiązań. To nie znaczy, że w życiu nie będzie problemów. Tylko stań się większa niż te problemy. Ale to przychodzi z czasem. To wymaga wysiłku, ale to przyjdzie. Nie ma złotych gór. Jest tylko praca i konsekwencja. I wszystko rodzi się z działania. Wszystko jest efektem. I tylko my mamy wpływ jako osoby indywidualne na tworzenie tego naszego idealnego szczytu. I fakt jest taki, że 97% osób, które wyciągają wnioski z porażek i podejmują działanie, po 5 latach mają wyższy dochód i lepszą jakość życia.
Także bądź kreatorką możliwości, a nie ofiarą obecnych okoliczności. Jesteś autorką swojej własnej historii i my zachęcamy Cię do tego, żebyś napisała następny rozdział, ale świadomie, odrzucając umysł biedoty, a podłączając się pod umysł milionerek. I czerp z tej energii obfitości, aby w obfitości rozpisać to życie, którym chcesz żyć, a potem podjąć pierwszy krok, aby się do tego życia zbliżyć.
Jak sama nazwa wskazuje, umysł milionerek zaczyna się od Twojej myśli, a efektem jest bardzo często stan konta.
Dziękujemy Ci za wysłuchanie kolejnego odcinka podcastu i zapraszamy do następnego.